O, ktoś biegnie. Biegnie na ten, na taras.
<laughs> Minus dwadzieścia. <laughs>
<laughs>
O chłopie, ile rzeczy ma.
Ja widzę, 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 widzę.
Wal.
Ja jeszcze nie. No wstań! Czemu on nie wstał?
Leży, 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 leży. Jest, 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 jest. Patrzy się. No sej, weź się, weź się, weź się, weź się, weź się spróbuj zastrzelić.
No wiem, widzę, widzę, widzę ciebie. Czekaj.
Leży, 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 leży. Zabijaj, zabijaj.
O.
<laughs> Ale nie biały, kurwa. Biegnie z tyłu. Pod nami jest jeden. Kurde, prawie nie żyje.
Zrobiłeś go?
Nie, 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 nie. Prawie nie żyje.
A, i zginąłem. A Skara ma. I Basanda.
No, chłopie. Kurde, zabił go jakiś typ stamtąd. Ale chłopie, wiesz jak ten? Dostałem jeszcze z tego, kurde. Znaczy z, z Sajgi, chłopie, dostał szmaciarz i nie zdech.
No, ja go jeszcze trochę ubiłem.
Pa, jakaś chłopie babka przyszła. <laughs>
No.
Ale itemów masakra.